Co mam zrobić z bólem tęsknoty? Przynieść do mnie. To i tak boli. Może powinno. Chyba tak. Ciężki jest taki płacz z suchymi oczyma. Wiem, ale trzeba. Robisz to dla mnie. I ja cieszę się tym twoim darem. Ofiaruj mi wszystko. Tego pragnę od ciebie. Bądź poddana mojej woli i pozwól mi czerpać z ciebie bez ograniczeń. Wszystko i w każdej chwili niech będzie do mojej wyłącznej dyspozycji. To mi ślubowałaś, ślubując miłość. Dlaczego mi przypominasz? Pamiętam i wiem. Aby twoja pamięć i odpowiedzialność były jeszcze większe. Aby to było uzasadnieniem wszystkiego, co cię spotyka. To jedyny argument dla ciebie i wystarczający. Jaka jest granica pomiędzy poufałością a dystansem? To zależy od konkretnych sytuacji i osób, a także od tych, którzy widzą i reagują. Trzeba brać pod uwagę reakcje własne uczestników i widzów oraz tych, którym powiedzą. Potrzebny jest rozsądek. Lepszy jest większy dystans niż zbytnia poufałość. Dystans może spowodować mniej szkód niż poufałość. Z pierwszego listu świętego Piotra. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Nie lękaj się cierpienia innych ludzi. Ono naprawdę jest dobrodziejstwem. Moja miłość pozwala cierpieć, aby uniknąć o wiele większego cierpienia tam, po śmierci. Żeby cierpienie miało wartość odkupienia, trzeba je ofiarować.
Można uczynić to za kogoś. Dlaczego ja nie doznaję cierpień fizycznych? Dlatego, że oddałaś mi wszystko i gotowa jesteś przyjąć każdy ból. Jeśli przyjmujesz cierpienie innych na siebie, modląc się za nich, to jest w tobie ich smutek, bo go przejmujesz. Jeśli chcesz kogoś uwolnić, to musisz być gotowa na jego cierpienie. To normalne i na to bądź przygotowana. Ciesz się, gdy nie otrzymujesz nic w zamian, bo ofiara jest wtedy czysta i doskonała. Wiele w sobie zamykam, w moim wyobcowaniu, osamotnieniu i bezdomności. Nie tyle w domu, co w świecie. Czy to źle? To prawidłowość twojej drogi, ale w granicach tworzenia. Poza tymi granicami jest niszczenie. Nie można ich przekroczyć. Uważna bądź i czujna, z sercem otwartym wobec mnie. Wiedz jednak, że otwartość serca powinna być coraz większa, proporcjonalnie do tego, jak serce rośnie. Z księgi proroka Izajasza. Jam jest Pan, Twój Bóg, pouczający Cię o tym, co pożyteczne, kierujący Tobą na drodze, którą kroczysz.